Jezu, ale przesrane ma chłop biega w tym garniturze przeze mnie.
Infiltrate the house and get us a lead on the shadow client.
Po pustyni.
Up for some
Hej, siema, pamiętajcie, że codziennie na Facebooku są streamy i z kodem MATI macie 3% zwrotu na G2. Buziaczki. Witam bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz, dziś gramy sobie w Hitmana 2. Wreszcie chcieliście Hitmana i ja też chciałem Hitmana i wreszcie możemy sobie polatać naszym tutaj agentem 007, zgłoś się i pozabijać tutaj wszystkich ludzi dookoła. No może nie wszystkich, ale tylko te cele, które musimy wyeliminować. I w związku z tym, że zaczynamy sobie grę, to ja też... Taktyczna pianka do pływania? Nie, nie będę w żadnej piance. Nie będę w żadnej piance jak leszcz. Monety. No dobra, nie mam tutaj za bardzo nic, za dużo do wyboru, bo to jest pierwsza misja, wszystko takie, wiecie, sam początek, nauczymy się jak w to grać, bo dawno temu grałem w jedynkę. No i tak, patrzę się na złą kamerkę, taki jest już mój zwyczaj, tak więc dzień dobry. Dzień dobry. Dobra. Warner Bros. Games Presents. Obejrzymy sobie ten filmik, co? No dobra, oglądamy, więc teraz cichutko wszyscy teraz piszą w komentarzu, oglądam filmik, mordo, a ja wtedy wam odpowiem zajebiście.
The story so far. Agent 47 and his handler Diana Burnwood are the world's top assassins working for the ICA. When all of their recent missions turn out to be contracts for a shadow client, things take an unexpected turn.
Oh boy. Oh boy.
All their targets have been operatives in an invisible organization known as Providence. Providence has infiltrated the highest echelons of power and secretly owns our world.
Provident.
The shadow client wages a silent war against them. And so the Constant, Providence's enigmatic controller, seeks Diana out. His request: track down and eliminate the shadow client.
Oh boy.
In return, he offers something irresistible: the truth of 47's lost origins. Neither know that the man they hunt is 47's childhood friend. And unlike 47, he remembers everything.
Ale mamy straszne rzeczy. Hitman 2. Kupiłem to na Steamie za 4 dyszki, bo jest jakaś, nie wiem, promocja czy co, ale strasznie tanio, więc stwierdziłem, ty. 4 dyszki? Co to są 4 dyszki? Jak ja mogę sprawić przyjemność wszystkim ludziom na świecie, nagrywając ten świetny materiał. Julio, zgadzasz się ze mną? No, Julka się zgadza, dobra. Normalnie bym latał w jakiejś piance jak debil, ale zobacz, tutaj przydziałem taki zajebisty granatowy garniak. Przystojna bestia, łysa, na dodatek Hitman. Tak to właśnie ja, spytaj mamy, spytaj taty.
At the location.
Dobra.
No hostile presence.
Brak wrogich jednostek.
Understood.
Ej, jaka ładna graficzka.
Reynard's house is just up the beach. Our intel indicates that she and her team are laying low, most likely planning the militia's next strike.
Dobra.
Reynard is one of the Shadow Client's top lieutenants, and yet she's not a target.
Jak wyciąga się bronie w tej grze?
Not yet, anyway.
Powiedzą mi.
She's no doubt high on our client's list, but for now, it's information we seek.
Jezu, ale przesrane ma. Chłop biega w tym garniturze przeze mnie.
Infiltrate the house and get us a lead on the Shadow Client.
Po pustyni.
Up for some B&E, 47.
On my way.
Upierdacz sobie całe obuwie. Dobra, możemy się skradać. A patrzcie, ktoś ma przy samej plaży, na samej plaży praktycznie, taką chatę wyjebaną. Boże, ale bym chciał też mieszkać przy czymś takim. Ale zobaczcie, zaraz jakiś większy przypływ będzie. Wyszlifuje im woda tutaj fundamenty. Zaraz się wszystko zawali. Dobra, jakiś instynkt na kontrolu miałem. Dobra, dobra, wszystko jasne. No patrzcie, ale ma telewizor zajebiaszczy. To raczej nawet nie telewizor, tylko co to może być? Co to jest? Jakieś chyba lasery i one mnie zobaczą? Chyba tak. Trzeba tutaj uważnie wejść, bo jak mnie ten laser przyuważy, to pewnie dyntka. Dobra, jak widać, to jest otwarte okno, więc wbijamy na bit. Jezu, myślałem, że jakiś chłop tu biegnie, a to ja. Dobra, śrubokręt. Dobra, to śrubokręt mi wystarczy. Kluczyk? Aha, trzeba mieć kluczyk, którego ja nie mam. Dobra, więc tutaj sobie, nie wiem, wezmę ten śrubokręt i wejdziemy pewnie z innej strony. Co byście zrobili, jakby wam na chatę wbił agent 47? Pewnie byście zbroję obsrali, no ja bym obsrał. A, tak schowałem śrubokręt, a tak to nie. Mogę śrubokrętem otworzyć? Nie. Czyli musimy jeszcze inaczej wejść. Tutaj jest kamera. O, pistolet, dobra. Pistolet musimy sobie wyjąć. Pyk. Dobra, pyk.
Good aim.
No i tak.
Now, according to the local home security provider, the house is equipped with multiple cameras placed around the perimeter. I suggest you get rid of them, 47.
Jasna sprawa, Byniu. Ha, czyli mam się pozbyć wszystkich kamer. Dobra, strzelę, trafię. Ha, dobra, nie musiałem biec 4 kilometrów. Więc warto było zrobić to w ten sposób. Okej, tutaj też to jest chyba kamera. Nie, ale jakieś tutaj takie punkty są dziwne. Dobra, może to spięcie wywołamy tutaj takie pyk, pyk, pyk. Siubidubi? Która kamera mnie niby nagrała? Ajajaj. Kamera mnie nagrała, ale dupa psia. Już zrąbałem sobie misję.
Bodies.
O.
Male, female.
Dzień dobry.
Early 30s.
Gaz rurka.
Executed.
I see them.
No ja tam gaz rurka, srurka.
Bastards. Looks like Reynard's grisly handiwork, all right.
Zobaczymy, co jest w samochodzie.
She was never shy about collateral damage.
The owners?
Don't think so. The house is registered to a non-existing environmental NGO. This feels more like identity theft. Like you, Reynard is known to use disguises. Keep looking, 47. Nothing we can do for these people now.
Dobra, oni są martwi, nic z nimi nie zrobimy, tak jak mówi nasza tutaj psia psiła. Więc my musimy się udać w jakimś kierunku. Wziąłem baterię samochodową, nie wiem dokładnie po co. Czekajcie. Mogę coś z tym zrobić? Jakby rzucić? No to nie było najmądrzejsze. Aha, to chyba będzie dobre, jak do wody bym wrzucił. Dobra. Ale to nie. Weźmiemy sobie póki co pistola. I skradanko, skradanko, bo ja nie wiem, gdzie tutaj są przeciwnicy. Okej, tutaj jest kryjówka. Jasna sprawa, warto pamiętać. Warto pamiętać o takiej kryjówce. Więc tak. Możemy stąd jakby... Aha, czyli muszę mieć klucz, żeby otworzyć nawet od wewnątrz. Rozumiem. A, chyba że użyjemy na przykład tej szafki, ale do tej szafki widzę, że też trzeba mieć jakieś użyć wytrychu. Łom albo coś, a nie mam nic z tych rzeczy. A tu? A, tutaj też do jakiejś zamrażarki możemy się schować. Jasna sprawa, już pamiętam, już wszystko wiem. Ten kontrol się przyda na pewno. Dobra. To podejdźmy tutaj na szybciorze. Puszka, przeterminowane spaghetti, trutka na szczury. No to się wszystko kiedyś tam przyda. W tych pierwszych misjach to raczej będzie łatwo. Ale zajebiaszcze akwarium. Dobra, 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 dobra. Tutaj nic nie ma. Ale to jest jakiś system. Dobra, żaluzje okienne zamknąłem. Dobra, jesteśmy sami. Sami ze sobą, chłopie. Tutaj co możemy zrobić? Nie, nic nie możemy zrobić. Chociaż tutaj coś jest. Kolejne żaluzje. No jakby ktoś ewentualnie chciał zobaczyć, patrzeć na mnie, to pozamykam te żaluzje. Teraz będę bezpieczny. Telefon? Mam wrażenie, że nie spotkam tutaj żywych ludzi. Dobra, zrobię mu tutaj taki prank. No dobra, chyba pozostaje nam jedynie... No wiem, tutaj byśmy mogli rzucić te baterie, na przykład jakby koleś stał, to by go prąd poraził. No dobra, jedyne co możemy zrobić, zdaje mi się, że to wejść na górę i tam poszukać przeciwników. O ile ktoś tutaj jest na tej chacie.
47. That computer. See if you can't access it.
Przeszukamy kompa i zobaczymy. Coś tutaj na pewno będzie. Jakieś hasło.
Encrypted.
Zakodowane.
Assuming there's a key, Reynard wouldn't just leave it lying around.
Okej. Ukryty mechanizm.
Wait. According to the floor plan, the room you're in should be a lot bigger.
<laughs> Oh yeah, boy.
There might be a concealed space behind the wall. Check for hidden panels, 47.
Klucz, jakiś sprzętowy wytrych.
Here we go.
Zniż dowody. A, no to się przyda, bo tam nagrało mnie.
For the office computer, no doubt. Nicely done, 47.
Dobra, już nikt mnie nie zobaczy.
Getting caught on tape is the last thing we need.
Panie, co bierzemy? Katanę. Oh boy. Dobra. Czekajcie, zerknę, bo teraz chyba mam dostęp do tego kompa. Po piersie. Mogę wiesz, wybić szybę? Ciii. 47, co ty robisz? Dobra, przeszukujmy kompa. Teraz może się uda dzięki temu, że mam...
I'm in.
Hurry.
No.
I'm detecting movement up the road. A motorcade, possibly Reynard's.
Uploading the data.
Hold on.
Aha, czyli ktoś tutaj jakby mnie zaatakuje chyba.
Receiving it now. Nothing on the shadow client or the other cells. No names, no aliases. I doubt she even knows whom she's working for. Wait, here's something. A message from Robert Knox of Kronstadt Industries. And by the sound of it, he's a Providence operative.
A defector.
Well, well, well. Client won't like this one bit.
And you can't wait to tell him. They're back. Multiple hostiles.
I see them. Damn. Okay, we got all we're going to get.
Dobra, zaczynamy imprezę teraz dopiero.
Go to stage 2, 47. Eliminate Reynard, and preferably without raising suspicion. One step ahead of the shadow client for once. Let's keep it that way.
Dobrze, że jesteśmy niewidzialni. Ale myślę, że ta katana zostanie użyta. U, ten jaki?
Ugh, I thought this night would never end. What a snob fest.
Sobie koczka zrobił.
And I even missed out on the action.
I'm sorry you had to endure all that free champagne and cello music, Orson. What can I say? You really took one for the team.
Yeah, well, I say stick to what you know.
Zaczynamy imprezę. Dobra, będę musiał się pozbyć ich wszystkich jakoś tak w miarę na spokojnie. Ale to co, tylko trzech będzie?
It's Orson.
Zobaczymy, no w zasadzie to co? Mogę wziąć sobie to. Zabroniony przedmiot. W sensie zabroniony, że co, że ja nie mogę go użyć?
Ben. Oh, never mind.
No nie wiem. Czysto teoretycznie mógłbym ich wszystkich tutaj powyzabijać na spokojnie, tak? Ale to... No właśnie, to trzeba zrobić jeszcze bardziej na spokojnie niż ja sobie myślę. A, bo zobaczcie, na kontrolu jak tutaj kliknę, to nagle się okazuje, że ich tutaj jest pierdyliard. Dobra. Jak się odczepić od ściany? Dobra. W takim razie musimy pozałatwiać ich krok po kroku. Dobra, mamy wytrych. Użyjmy to sobie na tych drzwiach. I teraz tak. To jest główny nasz cel, no ale nie możemy jej tak zabić, o.
Nie widzieli mnie, dobra. Obawiam się, że jak ja tutaj tak pójdę, to zaraz mnie ktoś wykryje. Albo on się odwróci i... Czyli jego miałem nie zabijać.
During a cello performance, Alma sneaks off and shuts down the estate's security systems.
No takie życie, no.
Somewhere else.
To nie może być tak, że nie zabiję żadnej postronnej osoby, nie? Chociaż nie, ja miałem ich nie zabijać, ja miałem ich tak jakby... No coś miałem z nimi zrobić, nie? W sensie wywalić, przewrócić, znokautować, a miałem nie zabijać.
Mr. Donovan,
Faktycznie, przypomniało mi się. Dobra, mam ten wytrych, to mogę sobie z tym teraz jakieś tutaj różne dziwne akcje robić.
I will tell you exactly
Śmiertelna trucizna. Normalna rzecz. Właśnie to znajduje się we wszystkich domach. Dobra. Będę wiedział, nie zabiję już więcej człowieka.
your family died.
Dobra, czy tędy jak wejdziemy to... A dobra, ja tutaj mam na samym w lewym dolnym rogu rozkład pokojów. To się przyda.
Do we have terms? Not very convincing, Mr.
Oni są wyżej tutaj na dachu.
Donovan. Take a deep breath and try again. Much better.
No właśnie, no właśnie.
Now, you will take the stairs up to the rooftop helipad, where your boss, Rupert Pierce,
Jakbym wiedział na przykład, co ona lubi robić. Nie wiem, czy ona chce się umyć zaraz, czy co. To byłoby mi łatwiej. To bym wiedział, czy nie wiem, zatruć jabłko, czy zsikać się do kąpieli.
you will inform his staff close Mr. Pierce, you're in close just off the building.
No, ale muszę zejść na dół. Co chyba nie ma innej opcji.
Hey, you want green tea or mango?
What do you think? You heard me, The life of your boss for the life of your wife and daughters.
No właśnie się zastanawiam, co ja mam zrobić?
Shouldn't be much of a choice, even for a workaholic.
Przyjdzie tutaj?
Do you understand me?
Dobra, może jakoś dam radę zejść niezauważonym.
Very good. Now go. If I don't hear sirens from downtown London in 5 minutes, your family suffers the consequences.
Oh, just when I thought today couldn't get any worse.
Best of luck.
Dobra, obezwładniony. I teraz musimy go stąd zabrać. Cicha eliminacja, nie wiem. Niech leży tutaj w sumie. Co ja mam z nim więcej zrobić? Tam pozostało chyba
You know how squeamish he gets about collateral.
dwie osoby. Ta baba i ten chłop. Nikt więcej, nie? Dobra, nikt się tutaj nie patrzy. Ten leży. Musimy jakoś się zająć chłopem.
Unbelievable.
Może jakąś monetkę se rzucę tutaj? Nie wiem. Monetka. Dobra, chłop se siedzi. Ja po prostu ją rozkurwię.
I'm gonna turn in. You coming or what?
Yeah, I'm coming. Hey, hey.
Nikt nie widzi, nikt nie widzi, nikt nie widzi, nikt nie widzi.
Huh?
Dobra.
Target down. Well done, 47. Now get off the property.
Elo. Na spokojnie, na spokojnie. Teraz musimy stąd wyjść. To było tak głupie, tak koślawo to zrobiłem wszystko, ale starałem się. Dobra. Czekajcie, oni tutaj są? Nie. Może otworzę sobie żaluzję. A nie, stąd jakby nie ma wyjścia. I na innym muszę jakby pomieszczeniem przejść. Dobrze, że zasłoniłem tę żaluzję. Ja tutaj wszedłem garażem, ale nie wiem, jak teraz tym garażem wyjść. Dobra, tam jest jedno wyjście i tam widzę, że jest jeden chłop tylko. To może nie wyjdzie tak źle. Ja bym chciał coś zrobić fajniejszego niż... O. Dobra, nożyczki. Ja bym nożyczkami chciał mu zrobić krzywdę. Dzień dobry. Po cichutku. No, nie... O, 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 o.
Command!
O, o. Szybko, szybko broń, muszę go ustrzelić, bo on zaraz coś tam...
Read me. Over. There's a killer.
Przepraszam, musiałem.
Perp is here. He has to
Cholera!
Affirmative.
Wszystko poszło w piździec. Na cichutku, na cichutku. Tego sobie obezwładnimy i wychodzimy stąd. Nie zlikwiduj! Jezus Maria, nie chciałem! Dobra, muszę wziąć garotę. A ciężko mi tutaj będzie przejść, tak nie zabijając nikogo. A czy to... To nie jest powiedziane, że ja nie mogę nikogo zabić, nie? Nie mogę. Tylko lepiej, żebym tego nie robił. Mogę sobie chodzić i strzelać im headshoty. Dobra, dobrze, że oni są ślepi. To może rzucę jakąś monetką tutaj. Hops!
Wow.
Słyszy to? W sumie kto by usłyszał monetę na piachu?
We have a possible disturbance, or it could just be Max moving in to investigate.
No panie, przesuwaj się, bo ci odstrzelę łeb. Dobra. Przejdziemy, przejdziemy, nikt nas nie zauważy i będzie gituwa. Ty, ale tutaj czekają, no sorry, ale muszę. Tam ktoś...
The mercs have discovered your boat, 47. They're on high alert, combing the beach for intruders. Proceed with caution.
Muszę to zrobić mądrze. Kłoda dryfującego drewna. Dobra, może mu zarzucę taką kłodą w ryj.
Ah, crap!
Nikt tego nie widział.
Command, you there? Heads up, there's a criminal on the...
Dobra, teraz rzut kataną. Zaraz będzie rzut kataną, ja muszę to zrobić. Dobra, niech on tutaj sprawdzi.
I've got one of our people on the ground. I'm moving in.
Get up. I don't have all day.
Cholera, postawił go z powrotem. Muszę znaleźć coś, czym nie będę ich zabijał. Dobra, nożyczki. No, zabiję raczej nożyczkami.
Any idea who the perp is?
I got nothing. Look for anyone suspicious.
On nie wie, o co chodzi.
Everyone calm down. What is going...
Leżeć, leżeć, leżeć. Spokojnie, chłopie. Chłopie, spokojnie. Coś się zbugował.
No way to get past them unnoticed. I suggest you cause a distraction, 47, and make it a loud one.
Pohałasuj. No ja mogę pohałasować. Dobra, szybko, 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 szybko. Ja chcę go obezwładnić, nie chcę ich zabijać. Dobra. Jak znaleźć tutaj... Dobra, taktyczny Bartolini. Czy zrobienie trochę hałasu to jest strzelanie z shotgunem na oślep? Myślę, że to był wystarczający hałas. Teraz przesunę się po prostu. Oni sprawdzą to, co się dzieje w tej stronie. To ja teraz sobie tylko przełączę na ten pistolecik, jak gdyby nigdy nic. Raz, dwa, trzy, przechodzę. W ogóle to są najgorsi strażnicy świata. Jakby ktoś taki mnie miał chronić, to Jezus Maria, to równie dobrze ja bym mógł być tym agentem 47. Dobra. Szybko! Wsiadaj na łódkę. Dobra. Misja opuszczona, misja wykonana. I powiem wam tak, ja jestem w szoku, że tutaj są tacy głupi strażnicy. Mam nadzieję, że nikt nigdy nie będzie was ochraniał w taki sposób, jak oni ochraniali tamtą panią. Oh. Wolę misję w mieście, tamte były fajne, co wtedy robiliśmy sobie takie, nie wiem, wkładaliśmy ludzi do worków, do jakichś taczek i innych takich rzeczy. To było śmieszne. Czyli tak, dostajemy tutaj jakieś expy za różne bonusy. Można było na przykład zrobić wszystkie te bonusy, to ciekawe bardzo. Fajne wyzwania. Jakiś tutaj poziom nam wzrósł? Mocno wzrósł czy nie? Wynik misji. Ocena misji jedna gwiazdka, zajebiście. Poszło mi totalnie do dupy. Ultra źle mi poszło, no ale trudno. Mam nadzieję, że mnie nie zacznie żadnej misji następnej, tylko tak się wstrzyma trochę ta gra. No właśnie, niech się wstrzyma. O, i teraz będziemy mieć fajną historyjkę, jakąś tutaj już będziemy ładnie ubrani i tak dalej. Ale tak czy inaczej, ja teraz się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że trochę ta seria potrwa. Chciałbym porobić jakieś różne challenge później, jak już się nauczę grać. A na ten moment to byłoby na tyle, więc pa pa.